Środa Wielkopolska. Dynamicznie rozwijające się miasto i gmina, w której żyje ponad trzydzieści tysięcy mieszkańców. Za tak szybkim rozwojem tego miejsca sukcesywnie podąża rozbudowywana sieć wodociągowa, obsługiwana przez Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji w Środzie Wielkopolskiej. Jest to możliwe dzięki temu, że spółka miejska regularnie inwestuje w infrastrukturę do przesyłu wody. Zmodernizowana została stacja uzdatniania wody w Brodowie. W planach jest modernizacja stacji w Starkówcu Piątkowskim i w Środzie Wielkopolskiej. M P Z W I K stawia także na odnawialne źródła energii. Dzięki ciągłym inwestycjom dystrybuowana do mieszkańców i przedsiębiorstw woda ma doskonałą jakość. By to podkreślić, spółka od dwa tysiące szesnastego roku prowadzi akcję edukacyjno-informacyjną pod hasłem Chcesz pić zdrową wodę? Dbaj o środowisko. Podczas niej M P Z W I K zachęca wszystkich mieszkańców do picia średzkiej kranówki. Woda wydobywana z podziemnych źródeł jest całodobowo kontrolowana. Niezwykle pomocny w tym procesie jest biomonitoring. Wysoką jakość wody gwarantują między innymi małże, które reagują na nawet najmniejsze odchylenia od normy. Woda jest także poddawana szczegółowym analizom w specjalnie do tego przygotowanym laboratorium, prowadzonym przez Średzkie Wodociągi. Jak wykazują przeprowadzone badania, średzka kranówka jest bogata w wapń, magnez, sód, fluorki i wodorowęglany. Stężenie potrzebnych dla organizmu pierwiastków przewyższa nieraz dwukrotnie to, które występuje w wodzie butelkowanej, sprzedawanej w sklepie. Dobrymi propagatorami picia wody z kranu są dzieci i młodzież, dlatego średzki M P Z W I K na terenie gminy prowadzi prelekcje na temat obiegu wody w środowisku. Uczestnicy są aktywnie włączani w działania promujące dobre postawy w zakresie korzystania z wody oraz z urządzeń sanitarnych. Spółka aktywnie promuje picie zdrowej wody, między innymi dzięki uczestnictwu w eventach z okazji Dnia Dziecka, drzwiach otwartych w szkołach, piknikach czy też festynach naukowych organizowanych przez placówki oświatowe. Spółka na ulicach miasta montuje też źródełka, z których można pić wodę. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji w Środzie Wielkopolskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku obchodzi swoje trzydziestolecie istnienia. Okrągła rocznica była doskonałą okazją, by zaprosić mieszkańców do wspólnego świętowania podczas pikniku rodzinnego. Przygotowano liczne koncerty oraz atrakcje dla dzieci i dorosłych. Przy okazji pracownicy wodociągów zachęcali do picia średzkiej wody. Podczas wydarzenia swoje uznanie dla pracy spółki wyraziły także władze samorządowe.
Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, Wodociągów i Kanalizacji planuje także w niedalekiej przyszłości stworzenie dla mieszkańców ścieżki edukacyjnej na terenie stacji uzdatniania wody przy ulicy Kórnickiej w Środzie Wielkopolskiej. Dzięki niej łatwiej będzie można zrozumieć cały proces obiegu wody w przyrodzie.
Na bazie tej ścieżki edukacyjnej zostanie przygotowana prezentacja multimedialna, która będzie dostępna dla mieszkańców gminy w mediach społecznościowych, a już jesienią tego roku zapraszamy uczniów szkół średnich na konferencję, która będzie omawiała ten temat.